Na ssaniu, tak? Wciśnij mu trochę gazu.
Nie.
Nie? Tak delikatnie. Ach.
Albo gaz, albo ssanie.
Zrobię sobie tylko ujęcie na nie.
O, nie, ikonka ładowania nie gaśnie.
To daj mu lekko gazu, to zgaśnie. No właśnie, chodzi o ładowanie.
A, nie wzbudził się.
Tak, już się wzbudził i wiesz, i wytwarza.
No i napierdolę więcej.
Co, wysiąść i mówić?
Nie.
Nie wpierdzielisz się w niego?
Nie, może nie.
No. O kurde! Ty! Żeś go prawie praktycznie dotknął.
No mówię ci, że ja wiem, jak się tu parkuje. Dokładnie tak, jak chciałem.
Co, usłyszałeś go, czy jak?
A ja nawet go dotknąłem.
No.
Nie, na, na wyczucie.
Dobra. Styknie. Ale kopci. Zablokowane koło. Może nie zjedzie, może się znowu nie styknął. Co, spuszczasz go do tyłu?
No. Co jest, kurwa?
Co, zastał się?
No, zastał się. Był na ręcznym.
Czyli przymarzło. Bujnąć go?
Chyba trzeba będzie, wiesz? Czekaj, bo... Dobra. Stoi na klockach?
Tak jest.
Dobra.
Jeszcze, jeszcze. O kurde, czekaj, postawię o tak.
Nie wkładaj tam ręki, wiesz?
Nie? Czemu? Jeszcze. Kurna, trochę blisko. Dobra. Będzie. Kurna, już tego ścierwa naszło. No nie no.
Niech się chłodzi. Dobra, po narzędzia.
To u mnie jeszcze. O, o. Razem. O. O.
Kolano do stołu. Będzie szybka robótka.
Są narzędzia. I jest to noga.
Dobry wieczór. Coś się, coś się popsuło i nie było mnie słychać.
No to lecimy z tym koksem.
Dobra, mamy cztery, żeby nie uciekły.
Hmm? O kurna. O, piwo. Minus dwa, chłopaki wyciągają gaźnik, znaczy się.
Nowy się nie pierdolić. Kurwa. Ale to pan Sławek zaciągnął.
Co?
Odmę. Nie mogę odmę zdjąć.
To czekaj, może ja ją pociągnę z tej.
No, musisz ją popchnąć.
O, jaki ciepły silnik. Łapki można podgrzać. Ach.
Och, och, och.
Kurwa.
A w którą stronę ciągniesz?
No do ciebie.
Dobrze.
Kurwa z psami.
O, tulejki se zostaną na, na tym. Słuchaj.
Pompuję.
Napierdala benzyna. Tylko teraz jeszcze linka ssania i gazu.
No.
O, poszło. Rękę wsadzić, żeby w razie czego łapać, to co by spierdalało. Spójrz tutaj. Jak my to kurwa odkręcimy, to ja nie wiem.
O, właśnie chyba o tym pan Sławek mówi, że trzeba jedną trzynastkę poświęcić, bo tam ciężko podejść. O! Idzie. Co, palcami?
Dziewczynka to chyba dokręcała.
Czy ktoś nie miał dostępu i tego nie dokręcił po prostu?
Nie, bo ten, ten też tak leciutko, naprawdę. Pyk i odkręcony. Ktoś tą śrubą już wojował. Zjechana jest nakrętka. O, ty patrz jak jest... Kurwa, i by na chuj to, odkrę... na chuj to odkręcałem. Jest sprytniejsze niż my, niż my, obaj razem wzięci. Dobra, wystarczyło tutaj o to odchylić blokadkę i to samo zaskoczy i wyciągnąć.
No. Mhm. No to kurna. A pytałem. Nie można tego było zrobić wtedy, kiedy było ciepło. Trzeba to robić wtedy, kiedy jest kurna minus dwa. I wieje jak skurczysyn.
Przestało wiać, wiesz?
Przestało wiać, panie. Lampa mówi co innego.
O! Kawałek podkładki. Ty to naprawdę chyba nie odkręcę.
To trzeba mieć rękę zginaną w trzech miejscach, nie?
O.
Kurde, jakby ten Polonez teraz odjechał, normalnie. <laughs> Ale by było.
Ma rękaw? Nie, rękawa nie ma. Ale jest na biegu i ma podstawiony kloc.
Ale jest na biegu. dwudziesta szósta minuta operacji.
Plop. No, plop. No. Chuj. Plop. Tu jest ssanie. Kurwa jebany. Jest nadzieja. Nikła, ale jest nadzieja. To jest jebana linka jak w, od y, przerzutki w rowerze. Boję się takich małych rzeczy. Na tyle delikatne, że ja temu mogę łeb ukręcić. Ja to w ogóle odkręcam. Linka tego przechodzi przez całą tą śrubę.
Aha.
O tutaj. O, przecież ja mam na, na to.
Ale tego ścierwa naleciało. O panie.
Ty fiucie, drucie. Widzisz? Dobra.
Jest taki mem o świeceniu staremu latarką. Gdybyś dobrze świecił, to by był taki piękny świat. Albo taki, albo taki, albo... No jest taki.
Ja muszę jeszcze odkręcić podciśnienie od serwa.
Oby nie.
To wchodzi do kolektora, czyli tam nie powinno być płynu hamulcowego. No to rezekwizuj.
A nie da rady bez zdejmowania tego biznesu?
No nie, bo tu mu wystaje od ssania.
Kurwa.
Zobacz, to wchodzi o tu, a to jest kolektor dolotowy. Tam jest powietrze, a nie płyn chłodniczy. To jest, to jest serwo hamulcowe. Ono działa, wiesz, na, tam ma membrankę i podciśnienie wspomaga, co nie? No. Podciśnienie.
czterdziesta minuta operacji i wyciągamy gaźnik.
Tem, tererem, tem, tem, tererem, tem, tem, tererem.
Jest tu jakaś szmata?
Przez uszczelkę na razie.
Byleby tam żadnych farfocli nie było. A najwyżej się spalą.
Ale to przepalił. Dobra. Teraz się czuję bezpiecznie. Ah. Ah. Oh. Uh. Dobra. Jak to zdjąć?
Co zdjąć?
No to. To jest linka ssania. Pomożesz?
Jak?
Jedną ręką. O, widzisz tą śrubkę?
No.
Trzymaj ją.
Wcisnąć ją.
No, wciśnij.
Tylko nie odsuwaj ode mnie gaźnika.
No. Dobra. I teraz możesz puścić.
Coś mi tu napierdalasz. U.
Najważniejsza śrubka.
O! O! A. A. U. Nie było źle.
No. Kurna, żeby nam się jakiś kunolis tutaj nie zadomowił teraz.
O. U. Ale bycze jądra.
No, pływak.
Pływak.
<laughs> Do garka wpadło.
Zdrówko. Dobra robota dzisiaj.
Dobra robota była.